Spójrzcie na to, jest 6:30. Jest tak ciemno na dworze, a ja muszę zaraz wyjść. Myślałam, że przywitam się z wami na dworze, ale jednak przywitam was tutaj. Witajcie, kochani. Dzisiaj spędzicie ze mną dzień. Nie wiem, czy cały dzień, czy może jeszcze jutrzejszy dzień. Zobaczymy dzisiaj. Mam ochotę nagrać jakiegoś fajnego vloga, którego na pewno wstawię, bo we wrześniu już 2 razy nagrywałam vlogi i żadnego nie wstawiłam. Ale teraz jestem zmotywowana, że ten filmik musi wyjść i na pewno się pojawi na YouTubie. Tu chyba jest lepsze światło. Ogólnie dzisiaj mamy już piątek, więc super. Mi cały tydzień zleciał bardzo szybko i mam wrażenie, jakby dopiero był tamten piątek, już mamy kolejny, ale nie przeszkadza mi to w sumie aż tak bardzo. Dziś niestety jest najgorszy dzień pod względem lekcji, bo mam na 7:30 dodatkową matmę, dlatego tak wcześnie wstałam. W sumie niedługo będzie o 7:00, jest nadal ciemno. Wstałam o 5:00 ileś, było też ciemno. <laughs> Uroki polskiej jesieni i zimy. Więc dzisiaj mam tą dodatkową matmę, dlatego tak wcześnie jadę do szkoły. Ale tak ogólnie poza tym mam bardzo fajny plan. W piątki wcześniej kończę, mam jedno okienko, lekcje też są całkiem spoko. No, tylko tą matmę przeżyć. Ona nie jest aż tak najgorsza, no bo jest dodatkowa. Najgorsze jest po prostu wstawanie na tą 7:30. Jesteśmy z Marysią w restauracji. Brałam ją z okazji urodzin właśnie na obiadek. To był jeden z prezentów urodzinowych, taki bon do tej restauracji, ponieważ to jest taka moja bardzo przytulna, ulubiona restauracja, a Marysia nigdy tutaj nie była. No i czekam sobie teraz na obiadek. Ja zamówiłam sobie gnocchi, Marysia lasagne i sobie tak siedzimy, razem spędzamy czas, bo naprawdę dawno gdzieś nie byłyśmy tak sam na sam. Nadarzyła się fajna okazja, bo w piątki zawsze kończymy wcześniej lekcje, więc no. Zamówiłam sobie gnocchi, 3 sery z brokułami, chciałam powiedzieć ze szpinakiem, bo to tak wygląda. A Marysia zamówiła sobie moją ulubioną lasagne ze szpinakiem i bułeczki.
Cudowne.
Smakowało?
No, było tak smaczne, naprawdę. Bułeczki były przepyszne.
No, było przepyszne.
Cudowne.
Jestem taka szczęśliwa, bo generalnie <clears throat> w sierpniu były bardzo dobre blaki w Żabce. To była jakaś nowość ogólnie. I one były tak przepyszne. Ja myślałam w ogóle, że one są o smaku truskawki. Tak przynajmniej mi się wydawało za pierwszym razem, jak je piłam. Ale okazało się, że to jest poziomka. I potem cały wrzesień chodziłam do Żabki, się pytałam, czy są może blaki te poziomkowe, a pani mówi, że nie, nie ma. I oglądałam sobie gazetkę, bo jestem wielką fanką oglądania gazetek spożywczych.
Oglądałam sobie gazetki na ten tydzień i ja patrzę, a blaki różowe będą w Biedronce dostępne tylko w wybranych sklepach. No i co? Od dzisiaj oczywiście. I miałam lecieć z samego rana, ale że miałam na tą 7:30 i było ciemno, to nie poszłam przed matmą kupić ich. Ale po szkole kupiłam! Poszłyśmy z Marysią. Jezu, jakiś kot się przypałętał. Gubiłam wątek, o czym mówiłam, bo wystraszyłam się tego kotka i nie pamiętam, na czym skończyłam, ale w każdym bądź razie dzisiaj z Marysią poszłyśmy właśnie po szkole kupić sobie te blaki, no bo one są przepyszne po prostu. Jak ja je spróbowałam, to naprawdę się w nich zakochałam w tym smaku. No i były w Biedronce, ale to jest jakaś edycja ogólnie sezonowa, bo one nie są dostępne zawsze. I też właśnie w gazetce pisało, że są dostępne tylko w wybranych sklepach. No i akurat u nas były. I mam jeszcze jednego. Witam Was następnego dnia w sobotę. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo wróciłam i zaczęłam robić sobie paznokcie. Skończyłam sobie robić. Nie są takie, jakie chciałam, ale dobra, ważne, że mam już te paznokcie. Dzisiaj mamy tak piękną pogodę, jest taka piękna polska złota jesień. I byłoby naprawdę bardzo ciepło, gdyby nie <laughs> mroźny wiatr. Ale tak to jest mega ładnie, w ogóle kolorowe liście już są na drzewach. Ja uwielbiam taką pogodę, jak jest jeszcze słonecznie. Dzisiaj, w sumie teraz, czekam na autobus, bo wybieram się do sklepów. Potrzebuję paru ubrań, mam nadzieję, że kupię, a później po południu spotykam się z moją przyjaciółką, która przyjechała z Niemiec, bo nie mieszka tutaj w Polsce, a teraz mają ferie jesienne i właśnie dzisiaj rano przyjechała, więc później się z nią widzę. Jeszcze nie wiem, gdzie będziemy szły i nie wiem w sumie, czy będzie chciała się pokazać. Nie wiem, zobaczymy. Strasznie w ogóle piękne tło tutaj mam, ale strasznie ubolewam nad tym, bo czytam niesamowitą książkę, bardzo interesującą. I tak naprawdę w tamtym tygodniu, w chyba niedzielę zaczęłam ją czytać i non stop po prostu ją czytam, czytam, czytam. Nawet teraz do szkoły ją wzięłam, bo miałam takie okienka i w ogóle, żeby nie marnować czasu, bo no jest genialna. I teraz strasznie nad tym ubolewam, bo chciałam też sobie ją wziąć i poczytać w autobusie, bo trochę będę jechała do tych sklepów, ale no nie chce mi się latać z książką potem po sklepach, więc jej nie wzięłam. Ale będę musiała wam ją pokazać, bo jest genialna, naprawdę. Ja nad tą książką zastanawiałam się od jej premiery, czy ją kupić, czy nie kupić, a premiera była już kilka lat temu. No i nadarzyła się okazja, że ją kupiłam, bo byłam na targach książek i ona była o ponad połowę tańsza, więc genialnie mi się udało ten zakup. I Nie żałuję. Szczerze mówiąc, nie żałuję. Nie wiem, czemu ja tyle zwlekałam nad tą książką, ale o książce powiem Wam później, jak wrócę do domu. I może zrobię haul zakupowy, jak właśnie jakieś fajne ubrania sobie kupię. No. Także widzimy się niebawem. Ola, moja najlepsza przyjaciółka właśnie, która mieszka w Niemczech, a tu jest Tudor. Tudor jest z chłopakiem Oli i sobie właśnie tutaj siedzimy i czekamy na jedzenie, bo Ola jest bardzo, bardzo głodna.
Dokładnie.
Zamówiliśmy sobie deserki, a potem coś zjemy. Maybe pizzę, chciałam już po angielsku mówić. <laughs> Może pizzę, może nie. Zaraz wam pokażę, co tutaj mamy. Zamówiła sobie panna cotta, a my z Tudorem mamy tiramisu. O nie, jednak nie idzie twoja pizza. Wiejski dla mnie.
A cheese?
Cheese dla Tudora. I czekam właśnie na jedzenie.
Smacznego.
Moje i Tudora już przyszło, a Ola zamówiła sobie pizzę i nadal jej nie ma.
Dziękuję. No.
I piękne burgerki mamy z Tudorem. Ja mam wiejskiego, Tudor ma cheeseburgera, a Ola będzie miała pizzę. <laughs> Opowiem Wam teraz troszkę o tej książce, o której wczoraj Wam wspominałam. Jest to książka pod tytułem Lepsza niż ja. I ja przez całe swoje życie, kiedy szukałam tej książki i zastanawiałam się, czy ją kupić, czy nie, myślałam, że jest to książka o jakichś tam wrednych dziewczynach, jednej tej takiej, nie wiem, najładniejszej, najbrzydszej i że będzie to właśnie coś podobne do, nie wiem, wrednych dziewczyn. Jednakże ta książka okazała się być totalnie inna, niż sobie wyobrażałam. Co prawda na okładce jest napisane, iż jest to połączenie wrednych dziewczyn i opowieści podręcznej. Trochę się z tym zgodzę. No ja opowieści podręcznej nigdy nie czytałam, więc tutaj się nie wypowiem. Książka generalnie, jeśli chodzi o fabułę, prezentuje się tak, że mamy szkołę specjalną dla samych dziewczyn, które są tworzone, tak, są to takie jałówki, aby być idealną, mają idealną talię, idealny wygląd, codziennie muszą brać specjalne suplementy, żeby podtrzymywać tą idealność, jeśli w ogóle tak można powiedzieć. No i od 4. roku życia, jeśli pamiętam, uczą się w takiej specjalnej szkole, chyba do 16 bądź 17, ale nie jestem do końca pewna, gdyż właśnie akcja książki toczy się jakby w tym ostatnim roku, w tym 16 roku takim szkolnym, powiedziałabym. No i te dziewczyny przez całe życie są uczone do bycia idealną towarzyszką, ponieważ na zakończenie szkoły są grupowane do 3 kategorii i będą sobie tam żyły w dalszym, powiedzmy, prawdziwym życiu, jako towarzyszki, konkubiny bądź guwernantki. Towarzyszki to najlepsza opcja. Zostają nią dziewczyny, które potem mają swojego męża i rodzą synów. Jeśli chodzi o konkubiny, to po prostu są to kobiety, jakby tak ładnie nazwać, Zapewniające dobro mężczyznom. Chodzi tutaj o prostytutki, ja bym to tak bardziej skojarzyła. I guwernantki, czyli kobiety, które tak naprawdę nie wychodzą z szkoły <laughs> nigdy, ponieważ guwernantka opiekuje się, naucza młodsze jałówki, więc ona w tej szkole po prostu zostaje. Świat w tej książce jest fikcyjny, znaczy mamy tam eurostrefę, kojarzy to jako Europa, Chin chyba strefę, a jest też Ameryka. Osobiście ta książka kojarzy mi się trochę z kilkoma filmami, właśnie z Wrednymi Dziewczynami, z polskim filmem Seksmisja, bo to też taki był świat zamknięty, odgrodzony od realnego świata. Dla mnie taki trochę na kłamstwie właśnie tutaj świat jest. Oraz z bajką z Barbie, Akademia Księżniczek, gdyż te dziewczyny też mają takie swoje szafy, która je tworzy, wybiera stroje i właśnie tak. No generalnie książka jak dla mnie okazała się być taka trochę brutalna, szczerze mówiąc, jak ją czytam, ale też mnie bardzo intryguje, że po prostu ciągle czytam, czytam, czytam i chcę wiedzieć więcej. Mi się osobiście bardzo podoba. Nie każdemu ona przypadnie do gustu, jeśli ktoś nie lubi czytać książek wymyślnych, jakiejś fantasy science fiction. Nie wiem, czy to będzie akurat książka idealna dla takiej osoby. No mnie trzyma w napięciu i naprawdę, jeśli miałabym ją polecić, to jest genialna. Jeszcze jej nie skończyłam, a tak naprawdę chcę się dowiedzieć, co będzie na samym końcu. O, i nie wspomniałam najważniejszej rzeczy. Te jałówki są przydzielane do kategorii przez mężczyzn, przez chłopców, którzy rodzą się w tym samym wieku, w tym samym roku co te dziewczyny i przez całe swoje życie obserwują te dziewczyny, wybierają, która tam w rankingu jest najlepsza, która nie. I właśnie w tym ostatnim roku dziedzice wybierają swoją jałówkę jako na towarzyszkę, konkubinę i tak dalej, przynajmniej ja tak to rozumiem. No i właśnie główną bohaterką tutaj jest Freida, która przyjaźniła się przez całe swoje życie z Izabel, która była na pierwszym miejscu w rankingu i w pewne wakacje przed ostatnim rokiem bardzo wiele się wydarzyło. Dziewczyna odcięła się od Freidy, no i jest tak naprawdę opisywane całe ich ostatnie życie, głównie Freidy w szkole.
No i tak, więcej Wam nie będę zdradzać, naprawdę jak byście chcieli, to polecam sobie przeczytać tą książkę. A ja dzisiaj tak naprawdę siedzę w domu, odrabiam lekcje cały dzień w sumie. 2 godziny odrabiałam język niemiecki, bo miałam tyle zadań. Uczę się na sprawdziany i tak naprawdę już dzisiaj nie robię nic takiego fajnego, konkretnego, ciekawego, dlatego też myślę, że zakończę ten weekendowy filmik i z Wami się pożegnam, także pa pa!